Od 3 do 5 czerwca na węgierskim torze Pannonia Ring odbyła się druga runda Alpe Adria oraz kolejna runda wyścigowych motocyklowych Mistrzostw Polski. Wójcik FKP Racing Team Paweł Szkopek Patryk Kosa-Kosiniak Grzegorz Wójcik Like a startling sign that fate had finally found me And your voice was all I heard Podziękowania dla sponsorów!